Ho, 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 ho.
Momencik, no wujek Perez przyniósł prezent, tak?
Piosenka. O Mikołaju będzie. Mikołaju, Mikołaju nasz. Chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli byliście grzeczni w tym roku, to przyjdzie do was Mikołaj i da prezent, a jeżeli byliście niegrzeczni, przyjdzie i da rózgę.
A wiemy, że nie byliście.
Yy, tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Mm, ta. Lubisz to.
Bo wszyscy mówią, dostaniesz rózgę. Bardzo w cenie jest dzisiaj, w Wigilię, albo jutro, w pierwszy dzień świąt, albo pojutrze, żebyście się zaopatrzyli w strój Mikołaja. Nawet można zarobić tysiąc złotych dniówki.
Mamo, mamo, zobacz. Mikołaj przyjechał Toledo.
Zatem. No dobrze, zaczynajmy ten odcinek. Ci, którzy mają śledzia na stole, mogą tego śledzia zapodać, a ci, którzy nie mają śledzia, na przykład siedzą, bo mają tylko światło w domu, no to gaszą światło.
Nie wiem, w którym momencie odpalacie, czy przed prezentami, czy, czy po prezentach, czy przed pasterką, czy po pasterce, to podobno nie wolno.
Ja tylko pamiętam taką pasterkę, jak miałem lat naście i razem ze znajomymi oczywiście bawiliśmy się przed nią, ale przed kościołem, a nie w kościele. I w pewnym momencie przyjechały radiowozy, policja. Dlaczego? Bo w pewnym momencie między dwoma grupami, dwiema frakcjami, które stały powiedzmy na początku ulicy, tak, i ci, którzy wierzą w elfy, zaczęła się wojna na petardy, pamiętam.
Ci, którzy wierzą w Mikołaja i ci, którzy nie wierzą, wiadomo. A zgadnijcie, kto ani razu nie był na pasterce.
Brawo.
Czterdziestojednoletnia Katarzyna Malecka od dwóch miesięcy jest wdową.
Wdowa. Idealnie w ogóle na święta.
No,
Kobieta została sama z siedemnastoletnią córką Marysią i długami po hazardowym uzależnieniu męża, który popełnił samobójstwo.
no tak, ale letni odcinek taki, widać liście jeszcze.
No.
Coś się stało? Źle się czujesz?
Wiesz co?
Nie, tęsknię za tatą.
Znowu coś z tematem taty.
Mam chroniczne zaparcia.
Jeżeli nie zapłacimy zaległego czynszu, to możemy stracić mieszkanie.
Debts. No niestety kredyty.
Pójdę do pracy w jakimś, w jakiejś kawiarni, w jakimś warzywniaku.
Otworzysz OnlyFansa, teraz wszystkie otwierają.
Posłuchaj, postanowiłam, że pojadę do Londynu na kilka miesięcy.
Jak można mieć konto na OnlyFansie?
To jak ja teraz skończę szkołę? Znów mam zmieniać?
Szkołę powinno się zmieniać jak bieliznę.
Rozmawiałam z moją siostrą. Zamieszkasz u nich z wujkiem Kubą.
No.
Marysiu, poczekaj!
Na ości uważajcie w tej rybie.
Ta, ta.
Były przypadki, że na święta ktoś... O, o, ość, no gdzie?
Pije się u ciebie wódkę na święta?
Na Wigilię? Nigdy. Ale w pierwszy dzień świąt i w drugi tak.
Mój Boże, jaka patologia.
Minął rok, a kobieta nadal nie wróciła do kraju.
Rok. <laughs>
Przecież to moja osiemnastka.
Marysiu, Ja mam związane ręce, zrozum.
I stopy.
Słaba z ciebie matka, nara.
Mam dosyć tych jej wymówek, kłamstw.
Jesteś niesprawiedliwa.
Już ma kolczyki w nosie w wieku lat osiemnastu, dziewiętnaście tatuaże, dwadzieścia wytatuuje sobie.
Narkotyki i od razu.
Ale co powiesz na twój urodzinowy wyjazd na Mazury? To...
Potem zacznie do nosa wpychać różne przedmioty.
No, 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 no.
Ewa, może i ty coś zjesz?
Nie, właśnie zaczęłam dietę.
Ach, dziewczyny.
Yy...
Postanowiła jeszcze raz do niej zadzwonić i przeprosić.
Jak można nie przyjść na, na studniówkę swojej własnej klasy? Tutaj mój apel do wychowawcy mojego.
Halo?
A co ty taka zdyszana? Gdzie ty jesteś?
Ale co, czemu?
Nie wiem, bo, bo chyba tak.
Nie lubił was.
Wracam do domu, mamo. Trochę się śpieszę.
O tej porze?
O tej porze? No idę przez las.
Musiałam załatwić coś ważnego, ale nic jej nie mów, proszę.
No przecież uciekaj, bo cię porwał, zobacz, za tobą.
Kosmici.
Co się dzieje?
Nic się nie dzieje, naprawdę.
Pa, idzie.
Marysiu, bądź dobra dla Magdy.
A czemu masz takie wielkie zęby? Żeby cię zjeść!
Idzie, idzie, kurwa.
Nie mów, że zapomniałeś. Dzisiaj są urodziny Marysi, mówiłam ci o...
Zapomniał. Nie zdjął po nocy.
Przykro mi jest, że traktujesz Marysię jak powietrze.
Utrzymuję ją, to mało?
Utrzymuje ją, jaki cham. Bydle.
Bo ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego ta sprawa ze świeczkami tak cię wyprowadziła z równowagi.
Dobrze, zagrali. To takie było naturalne. To, to było tak jak w życiu, no.
No.
To nie chodzi o świeczki. Marysia w ogóle ciebie nic nie obchodzi.
Ja muszę wszystko robić, a ty nic nie robisz!
Mam tego wszystkiego serdecznie dosyć.
Ciszej, bo Marysia ciebie usłyszy.
Marysia.
Nie ma jej w pokoju, ona nie żyje.
Marysia śpi.
Ludzie kochani, no.
Czy tak wiele od ciebie wymagam?
Nie, skąd?
Jeszcze teraz pytanie ważne. Czemu sami nie macie dzieci? Co? Co?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto...
Kto? Pusty pokój!
Chu...
<laughs>
No i zdaje się, że twoja siostrzenica woli inne rozrywki niż tort swojej ciotki.
Aś, bo jeszcze się włączy ten system przeciwpożarowy.
Wolała towarzystwa swojego chłopaka, zresztą szczerze mówiąc, wcale jej się nie dziwię.
No. Całą noc siedzieli.
Ale co ty wygadujesz? Marysia z nikim się nie spotykała.
Ma chłopa?
Nie wiem.
Ma, ma.
Ale co to znaczy taka dziewczyna?
No młoda, atrakcyjna.
Aha.
O ty kurwa z Bereźniku. No, no, no.
Czyli podoba jej się.
Ja myślę, że ona zaczęła wczoraj balangę i nie wróciła na noc, a teraz myśli, że się po cichu zakradnie.
Dobra, po prostu do niej zadzwoń albo wyślij wiadomość S M S.
Po prostu do niej zadzwoń.
Ty.
Najprostsze rozwiązania są zawsze najlepsze.
Jaka muzyka w jakimś, jak w jakimś thrillerze.
No.
Nie ma sygnału.
Dobra, przyznaj się, bydlaku, co jej zrobiłeś?
Jest bilet lotniczy.
Do Londynu.
I to na dzisiaj.
Do Londynu wyje- wyjechała. Pojechała pociągiem do Londynu.
Nie powiedziała i Kaśka tak samo.
Ale ja myślę, że Marysia chciała zrobić niespodziankę matce i dlatego Kaśka o niczym nie wie.
Ile kosztuje taki bilet do Londynu?
Ech, szukam jakiegoś śladu.
O!
O! Ho, ho, mąka!
Co to jest?
A czyje? Mam tego dość.
Sprawdź, Polisz, Polisz!
No hej, hej, jak tam? Doleciała szczęśliwie?
Magda, nie ma jej.
Czeka na walizkę.
Słuchasz mnie, już to sprawdziłam. Nie było jej na pokładzie.
Nie było jej na pokładzie, rozumiesz?
No bo nie żyje, jak, jak martwy człowiek ma wejść na pokład samolotu. Przecież to jest nierealne.
Nie.
Boże, co się mogło stać?
Ale na pokładzie to tak jakby na pokładzie statku.
Biegła, była zdyszana i odniosłam wrażenie, że była bardzo zdenerwowana.
Biegła, biegła, nie mogła złapać tchu, upadła, potknęła się o korzeń, korzeń wbił się.
Musisz pogadać z jej znajomymi. Może ktoś coś wie.
Pierwsze co, to dzwońcie na straż miejską, bo jak mi ukradli samochód, to powiedzieli mi policjanci, pan dzwoni najpierw na straż miejską. Okazało się, że nie ukradli.
Mhm.
Zgodnie z planem lekcji klasa nastolatki właśnie zakończyła zajęcie.
Czyli coś...
Haha!
O, jest, ta.
Pani Wielik?
Dzień dobry.
Przerywam audycję. Dlaczego chciałem przerywać audycję? Bo to jest szkoła moich dzieci.
Tak? Co ty gadasz?
<laughs> Naprawdę.
Czy rozmawiałaś może ostatnio z Marysią?
Marysia była lekko w szoku, więc nie zdążyłyście porozmawiać.
Wczoraj w szkole. Potem trochę pisałyśmy.
Ja nawet wiem, kiedy to było chyba nagrywane.
O rany, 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 niepokonany.
Może była blisko z kimś, bo tak naprawdę tylko ciebie poznałam.
Marysia raczej trzymała się z boku.
Była z wychowawcą blisko tylko.
Chyba że
Coś sobie przypomniałaś?
O, ma takie gwiazdki na łokciach, jak kiedyś miał Semir Stilic.
No.
to, to Kamil. On ostatnio dużo kręcił się koło Marysi.
Zoba!
Zoba, zoba, zoba!
On, on jakiś dziwny jest.
Rozstrój żołądka go złapał.
Od jakiegoś czasu mam wrażenie, że Marysia się z kimś spotyka.
Ale, ale z tej, tej samej płci?
No to to jeszcze nie jest tragedia. Z wychowawcą.
A.
I to był ktoś od nas starszy. I to dużo.
No to mówię, że z wychowawcą, no.
Ile lat starszy?
No ale ta cała sytuacja to była jedna wielka tajemnica.
Ja zawsze mówię, że moja kolejna żona jeszcze się nie urodziła.
Hmm. A pierwsza żona o tym wie?
Wie.
Gdzieś ty był? Dzwoniłam do ciebie, ty nawet nie odbierałeś.
Jak można tak buty ujebać? Przecież on chodził po szambie, po gnoju.
No.
Co to za obłocone buciory? Ja myślałam, że ty byłeś w pracy.
Zapłodnił obie siostry. On! On!
Ty kurwa dzisiaj za bardzo romantyczny jesteś, wiesz?
Zapłodnił je obie.
No byłem w pracy, tylko żeby musiałem pojechać do klienta, coś załatwić, tą syf tam straszny był.
Weź, przestań.
W gówno wlazłeś. W gówno. Całe buty w gównie do domu.
No.
Kasia?
Wczoraj nie mogłaś przyjechać na osiemnastkę, a dzisiaj jesteś.
Słuchaj, przypłynęła w, w łupince orzecha, płynęła.
O, no.
Co to jest?
Podobno rzecz znalazłam u niej dzisiaj z rana.
Poliżę? Yy, tak, to jest skrobia ziemniaczana.
Może ci zrobię kolację, herbatę. Musisz odpocząć.
To jest ta szkoła, do której ty chodziłeś?
Nie, nie, nie.
Pojadę dzisiaj do tej Ewy. Ona na pewno coś będzie wiedziała.
Brokat masz na policzku.
No.
Bo to miały być łzy, a wyszedł brokat.
Zobaczysz, Marysia wróci do domu.
Oho.
O, jest Alvaro Dominguez.
No jak ma nie być brudnych butów, jak zobaczcie, oni mają jakie...
No.
Paweł Zawadzki, jestem nauczycielem Marysi, uczę ją polskiego.
Że Marysia wczoraj zaginęła i nie wiemy, co się z nią dzieje.
Marysia to jedna z moich najlepszych uczennic. Wczoraj na zajęciach miała czytać swoje opowiadania.
Najbliższych.
Czy może słyszał pan coś o tym chłopaku? Jak on się nazywał?
Kamil.
Jeżeli mam rudą brodę, to znaczy, że mam włosy rude wszędzie.
Nic mi na ten temat nie wiadomo.
Myślisz, że ma też pod pachą rude?
Może uda nam się złapać go przed lekcjami. Ten nauczyciel zabrał trochę czasu.
Na pewno.
<laughs> Widzisz, gdzie to jest?
No wiem. No.
<laughs> Tu mam aptekę moją.
Powierzyłam twojej opiece moje dziecko. O to mi chodzi.
Ale o, zajmowałam się nią najlepiej, jak potrafiłam.
Tutaj zaraz jest fala i bazar.
W starej szkole znałam wszystkich jej znajomych, kolegów, nauczycieli, a teraz?
<laughs> Dawaj, dawaj, żryj się.
To chyba Kamil. Tak, to on.
O, oba, dla jego wychowawca.
Kamil!
No uciekaj, uciekaj, nikt nie wie, nikt nie wie, że masz skuter.
Chcemy tylko porozmawiać.
Co jej zrobiłeś? Gdzie jest moja córka?
Nie mam pojęcia, kim jesteście.
Amnezji dostał.
Szukacie jej?
Kim był ten mężczyzna, z którym się szarpałeś?
Łokieć też ma obdarty.
No.
Czy to był ten nauczyciel polskiego?
Zawadzki.
Nie! Skąd?
Marcelina Zawadzka.
Posłuchaj, mów prawdę, rozumiesz, bo za siebie nie ręczę.
O ci zaraz zajebiemy.
Zniknęła i nikt nie wie, gdzie jest.
Kamil, stój, nie uciekaj!
Spierdolił im.
Jakby zapadła się pod ziemię. Nikt nic nie wie.
Mm.
Jesteś romantykiem.
<laughs>
Jutro idę na policję. Oni muszą zacząć w końcu działać.
Tych Polski to wtedy będzie.
W końcu na policję pójdzie.
Wiesz, on tak jakby w ogóle się nie przejął zniknięciem Marysi. Powinien nam pomóc.
Czy jego dziecko? Nie jego dziecko. No co ma się przejmować? No ludzie kochani.
Dobry wieczór.
Cześć.
Dobry wieczór, właśnie, dobra, zmieńmy temat, przyszedł.
Dobry wieczór.
Nie udawaj, że ciebie to w ogóle obchodzi. Zostaw nas w spokoju.
Jak chcesz.
Na razie.
Dobra, idź do pokoju.
Znowu buty, zobacz, znowu wchodzi w tych brudnych.
No. Umyj te buty, bo aż nie przystoi.
Ty widziałaś jego buty? One były całe ubłocone. Przecież niemożliwe, żeby on tak w biurze cały dzień siedział.
Prawdopodobnie za domem kopie studnię już dwa lata.
No.
Może ma romans?
Co by z kochanką po błocie chodził?
Prawdopodobnie jej mąż jest po prostu fleją, flejtuchem, no.
Oba, oba, idzie na przeszpiegi.
A co ty, co ty wyprawiasz?
Oglądam pomarańczową platformę. <laughs>
To jest... To jest telefon Kuby.
Jak, jak go odblokowałaś? Podobno ma na ten dotyk, wiesz.
Nie chciałabyś wiedzieć, gdzie on wieczorami wychodzi i czy...
Ma podwójne dno w garażu, podwójne wejście i tam ma wielki piec, którym po prostu ubija te ludzie, ludzi, jak Dexter pali je w tym piecu.
No nie wiem, czy, czy, to, czy mnie zdradza?
No dokładnie.
Z- zainstalujcie mu tą aplikację szpiegowską. Od, Rutkowski sprzedaje podobno.
Okej, powinno działać.
Daj mi ten telefon, bo muszę iść spać, bo zaraz po prostu usnę i upadnę głową, uderzę w ciebie. No.
No.
Dzień dobry.
No dobra, nie będę wskazywał, która szafka jest mojego syna, ale któraś z tych.
Mhm.
Jestem Katarzyna Malecka. Jestem mamą Marysi.
Nie kojarzę, o kim pani mówi.
Nie, no bo w ogóle on zna wszystkie dzieci.
Nie kojarzę, bo ja mieszkam w Islandii normalnie.
Kojarzy ją pan?
A, tak, ładniutka taka i grzeczna.
No ładna dziewczyna, ma dołeczki, no widać, no.
Ładna dziewczyna.
Podobno przyczepił się do niej jakiś kolega z klasy. Kamil Kostecki, może go pan kojarzy?
A, tego to cała szkoła zna. Choć uczy się u nas dopiero od roku.
A to coś z nim nie tak?
Ma dwadzieścia siedem lat.
No repetował parę razy.
Choć wyrzucili go z poprzedniej szkoły, bo napastował jakąś uczennicę.
Naprawdę?
No tak, no tak, no tak.
Ale wiem za to, gdzie ma szafkę. Mogę pokazać.
Gdzie ma co?
Szafkę.
A, myślałem, że czapkę.
A może twojego dziecka szafkę.
A daj pani spokój, sam mam córkę i gdyby tak, ach, szkoda gadać.
A ile ma córka lat? No pięćdziesiąt sześć.
Co za gnojek.
On ją śledził.
Może tak być.
Zoba! Co za gnój.
Gdyby się pojawił w szkole, proszę dać znać. Tutaj dopisałam numer siostry.
Wychodzimy stąd.
Może jeszcze do dyrekcji idźcie.
Wychodząc ze szkoły, siostry zauważyły Kamila.
Chodź tutaj.
Uciekaj w drugim kierunku, wariacie.
Idziemy na policję.
Policję?
Tak.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Ale jak, jak to na policję?
To już nie można mieć zdjęć koleżanki z klasy?
Ale ty jeśliniłeś się do nich!
Zakochałem się w niej, okej. Ale ona mnie wyśmiała. Wolała Zawadzkiego.
Kogo?
Kogo?
O, no skuter, no skutera.
Szantażowałem go. Wiedziałem, że on może za to wylecieć.
Pokaż.
Raz jeździli nago motorem przez, przez całe miasto.
On pewnie ją zmusił, a potem...
Na pewno, na pewno ona niewinna.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że we Francji jest prezydent, który zakochał się w liceum w pani od geografii i teraz jest jego żoną.
Dzień dobry, Paweł Zawadzki.
Paweł Zawadzki.
Co pan wie w sprawie Marii Maleckiej?
Taki trochę Sławek Peszko.
Co zrobiłeś mojej córeczce, bydlaku jeden?
To się pani uspokoi.
Szukajcie ją, ona jest pod wersalką zakopana.
To jest jej torba.
Zakopał ją, zarąbał ją.
Masakra.
Panie Zawadzki, czy to są rzeczy Marii Maleckiej?
Kocham ją.
O!
Przecież to jeszcze dziecko, ty bydlaku jeden.
Ty bydlaku, ty, ty jesteś rudy. <laughs> Ty jesteś rudy.
Mieliśmy razem lecieć do Londynu. Marysia zamiast do szkoły miała przyjść do mnie.
Dzień dobry, Michał Kaliński, starszy posterunkowy.
Cześć.
Starszy, cześć, cześć.
Dzień dobry, czy wiecie już, gdzie jest Marysia?
Nie, tak sobie dzwonię.
Widać na nim, jak pani córka wychodzi z budynku parę minut po dwudziestej pierwszej.
Czyli Zawadzki mówił prawdę?
To jest ta akcja, jak była na Tinderze, że weszli razem do hotelu, a potem on w walizce wywiózł ją już w częściach.
Pół godziny później siostry, śledząc Kubę z pomocą aplikacji zainstalowanej w jego telefonie, dotarły do lasu.
Są w lesie.
Na grzybach.
A co to do jasnej cholery? Co ty tutaj robisz?
Magda, Kasia, co wy tutaj?
Co kurwa to to jest?
Myślałyśmy, że masz z kimś romans.
Ja?
To bydle rucha drzewa!
Co ty w ogóle robisz?
Bawi się w dzięcioła! Wszystkie dziuple zalicza.
No bo ja... Ja jestem dendrofilem.
Kim?
Ko...
Pociera się, ociera się o korę drzew.
Konar zapłonął.
Zobacz, ile masz kleszczy na sobie, ty bydlaku.
Czekaj.
Czerpanie przyjemności seksualnej z kontaktu z drzewami.
To po prostu chyba jest jakieś jaja.
Ale, bo Kaśka trochę to trywializuje.
A, a kto ci te drzazgi wyjmuje z fiuta później?
Korniki.
<laughs>
Idziemy stąd, już dość się naoglądałam.
Ale Magda, no poczekaj, no daj sobie wytłumaczyć. Magda!
No dobrze, ja wiem, rozumiem. Na...
Co jej tam wypadło? Co to było?
Nie wiem.
Co to było? To były narkotyki?
To woreczki z pokoju Marysi.
Ona ćpa. I dlatego nie może mieć dzieci.
Kurwa, nie mogę. Jedno ćpa, drugie rucha drzewa.
Czy Magda ma jakieś problemy?
<laughs> Biorąc pod uwagę, że rucham drzewa? Nie, żadnych. A czemu pytasz?
Tu wiem, że dzisiaj z torebki wypadły jej woreczki z białym jakimś proszkiem.
Kokaina.
Lubię brzozy.
No, szczerze mówiąc nie. Od jakiegoś czasu podejrzewałem, że Magda ma z tym problem.
A ona ćpie.
Tam ktoś jest.
Poczekaj, coś tam się dzieje. Kradną może.
Co ty robisz? Co to jest?
Zajebała ją.
Gdzie byłaś?
Widzę, że znów sobie przyćpałaś.
Chciałeś rózgę? Masz kurwa rózgę.
Przepraszam, wierzę, że nie chciałam.
Naprawdę nie chciałem.
Dosyć tego. Kuba się o wszystkim dowie. Rozstanie się z tobą i zostaniesz z niczym.
Nigdy nie pozwolę ci na to, rozumiesz? Gówniaro. Marysia? Maryśka! Mar Co ja teraz zrobię? Marysia!
Zobacz.
Krew.
Y, krew. Czyli to nie ona ją zabija, tylko y, stół.
Nie no, podczas okresu ją zabija po prostu.
Fro...
Ale paznokcie pomalowane, jakby nie było. Zawsze to na pogrzebie lepiej wygląda, jak się ma pomalowane, tak czy nie?
Miałam ukryć zwłoki w tę noc, kiedy przyjechała. Ale wtedy już nigdy nie byłam sama.
A my mówiliśmy na niego, ty bydlaku.
Paweł, zostaw mnie!
Uspokójcie się! Dzwonię na policję!
Przestań!
Dobra, zaraz gaz eksploduje i wszyscy spłoną.
Ja pierdolę.
Miesiąc po pogrzebie Marysi Katarzyna zdecydowała się wrócić do Londynu.
O, tapeta Windowsa.
Przed wyjazdem zgodziła się jeszcze na krótkie spotkanie z nauczycielem córki.
Czyli happy end.
Czyli jest happy end, to ludzie, radujmy się, są święta.
A co to jest?
Marysia pisała opowiadania.
Magdalena Wielik za zabójstwo Marysi została skazana na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Rodzina odwróciła się od kobiety i nigdy jej nie wybaczyła. Katarzyna Malecka z własnych środków wydała tomik opowiadań zmarłej córki, który uzyskał uznanie krytyków literackich.
Pierdol się. Pierdol się.
No dobra!
Pierdol się. się.
Możecie już rozpakować prezenty. <laughs> My już swój prezent rozpakowaliśmy. Ho, ho, ho! Mikołaju, Mikołaju nasz. Woo! Dziękuję ci za tą rózgę. Dziękuję ci. <laughs> Ja się bardzo dobrze bawiłem.
Eee.
Nie wiem jak ty, Piotrek, ale ja się bawiłem przednio.
Ja, Piotrek, bardzo dobrze się bawiłem. Kurwa, nie ma to jak zaczynać nowego roku, wiesz, z traumą, ze śmiercią. To zajebiście, no. Pomijam już Jaki to miało wpływ na odcinek? Pomijam. Ale kto to kurwa wymyślił, żeby ubrać historię gościa, który się przytula z drzewami?
No. I w, a wpleść w to, no bo no w nocy, no.
Napisałeś to i stwierdziłeś, że
To będzie pasowało.
to, to ma sens tak naprawdę.
Nie, ale to będzie pasowało, no. Tak był z tym drzewem, że znalazł dziuplę, okazało się, że w tej dziupli były ptaki, ugryzły jego ptaka i tak.
I dostał ptasią grypę.
I, I na koniec odcinka dostał boreliozy, bo okazało się, że był kleszcz zakażony yy, i no i umarł.
Mm, owijacie ciało w folię, to również zadbajcie o to, żeby stopy były owinięte, bo wtedy zimno jest.
I głowa. I to chyba był ten stretch do paczek, tak mi się wydaje, że to był ten czarny.
Tak, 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 tak. To nie był worek taki foliowy, śmie- śmieciarkowy, tylko to tak, tak, tak.
Nie, to, to była ta folia do paczek.
Paczkowa.
I teraz mogę dopiero usiąść do stołu, zjeść ryby, zjeść karpia, od, odpakować prezenty i zaśpiewać kolędę.
A ja, a ja, a ja wręcz przeciwnie, właśnie od tego stołu chcę wstać i wyjść.
Mikołaju, Mikołaju nasz. Jako że widzimy się w tym czasie świąteczno-noworocznym, chcielibyśmy wam życzyć zdrowia, szczęścia, dużo uśmiechu, szampańskiej zabawy, no i żebyście wszystkie sylwestrowej, no i żebyście po prostu w nowym...
Sylwestrowej. Tak. A nie pasterkowej.
Nie, ale niektórym się przeciągnie, to jest pewne.
No. No to...
Yy, żebyście w tym nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku byli dalej z nami, oglądali nasz kanał. Yy, sporo wyjazdów przed nami, sporo yy, jedzeniowych atrakcji, atrakcji sportowych, atrakcji yy, różnego typu.
Mm.
No i żebyście wszystkie cele, które sobie zaplanujecie na ten nowy rok, zrealizowali.
Niech moje ziewanie da wam szczęście.
Czy jak pomoże ci, że jak powiem, że dzisiaj wstałem za piętnaście szósta, to jakoś lepiej się poczujesz?
Hmm.
Nie, okej. Okay.
A o której poszedłeś spać?
No, dwudziesta trzecia. Po dwudziestej trzeciej pewnie.
No, no widzisz, ja o pierwszej.
Okej.
Czyli wyrównało się praktycznie.
Okay. Tak. Przy...
A po co tak wcześnie wstajesz?
Bo nie, nie lubię spać. <laughs> Wszystkiego dobrego życzymy wam.
Słuchajcie, a szybka anegdotka. Ostatnio byliśmy tam w Bielsko-Białej, no i mówię Wąsowi, że kurde, fajnie, że ten, że wracamy dzisiaj do domku, już trochę chcę być w domku. A Wąs tak? A ja bym jeszcze kurwa z tydzień posiedział. <laughs>
Tak mi się w Bielsku podobało.
To na pewno.
Machamy do was
Najlepszego, radości, yy, świetności, szczęścia, pomyślności.
i kochajcie siebie, a nie drzewa.
No. A jak kochacie drzewa, to głośno o tym nie mówcie po prostu.
Do następnego razu i możemy powiedzieć jedno. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Wow.